Witajcie w szóstym odcinku Zagrajmy w Sonic Colors na Nintendo Wii. Teraz nam został ostatni świat do zaliczenia przed wielkim finałem i to jest świat pod nazwą Asteroid Coaster. Czyli świat, gdzie jest dużo kolejek, gdzie możesz praktycznie zginąć. I to jest praktycznie zaczynające się od teraz, ponieważ jak skoczysz i kurde ruszysz analogiem, to natychmiastowa śmierć. Czyli możecie sobie skakać, ale nie bawcie się analogiem podczas skoku, ponieważ wtedy Sonic zmieni kierunek i on spadnie na swoją asteroidową śmierć. Ale jak chodzi o motyw poziomu i ogólnie cały wygląd tego świata, to ten poziom bardzo ładnie pasuje jako przedostatni świat. Praktycznie to jest bardziej oficjalny świat niż prawdziwy oficjalny świat, ponieważ tutaj jest pełny, kurde, zone z aktami i wszystkim. A ostatni świat to praktycznie jeden poziom, jeden boss i jeden epilogowy poziom kończący grę. Ale cóż, oto nasz Mega Wisp pod nazwą Frenzy. Tak jest, panie i panowie, są Mega Wispy i to są Wispy, które zostały zmienione w złe Wispy przez Eggmana i jego wysysanie energii Hyper Go On. I Frenzy to chyba jest jedyny Wisp w tej wersji, który się pojawia jako Mega Wisp. Frenzy praktycznie jest takim bardzo brutalnym Pac-Manem, on lubi bardzo jeść i tym więcej on zje, tym staje się większy. I się go bardzo dobrze kontroluje. W sekcji 2D, jak gracie oczywiście Frenzy w sekcji 3D, to będziecie mieli problem z tym, że Frenzy lubi bardzo iść w lewo i w prawo. Na szczęście Frenzy nie jest położony w miejscach, gdzie możesz spaść z nim, więc to jest bardzo dobre ze strony Sonic Team. Ale tak czy siak uważajcie, ponieważ ten świat ma malutkie bullshity, kurde, położone w poziomach. I szczerze, do tego bullshitu się zbliżamy za chwileczkę. Albo to będzie w akcie drugim. Tutaj sobie homing atakujmy asteroidy. Ponieważ czemu nie? Rozwalajmy, kurde, asteroidy. Mam nadzieję, że tylko żaden kawałek nie spadnie na ziemię, rozpoczynając apokalipsę. I to było bardzo dziwacznie powiedziane, więc muszę się uspokoić z apokalipsą. Akt drugi szczególnie ma bardzo chamską sekcję, która wymaga praktycznie wiedzy o tym, co tam będzie, inaczej śmierć. Ale też ta sekcja, gdzie skoczyłem na checkpoint, koło checkpointu, bo checkpoint olałem szczerze. Ta sekcja też jest chamska, ponieważ czasami Sonic może nie wycelować dobrze w ziemię i spadnie na śmierć.
Ale tak, Asteroid Coaster jest bardzo chwalony przez fanów Sonika z tego powodu, że soundtrack jest bardzo i to bardzo wyczapisty. I tak, zobaczymy, czy jakaś Wikipedia Sonika ma interesujące informacje na temat tego świata. I ma. Więc jak ja mówiłem, jak zdobędziesz wszystkie szmaragdy chaosu, to odblokujesz Super Sonika. Jak nie mówiłem, to ja powiem to tu i teraz. Jak zdobędziesz wszystkie czerwone pierścienie i przejdziesz wszystkie minigierki w Gamelandzie, to odblokujesz Super Sonika, którego możesz używać normalnie w poziomach. I to jest pierwsza gra 3D, która na to ci pozwala. Więc kiedy używasz Super Sonika, to layout poziomu się troszeczkę zmienia. W sensie takim, że się pojawiają sprężynki, które się by nie pojawiły, kiedy grasz normalnym Soniciem. To jest ponieważ gra tak ustawia poziom, żebyś nie musiał używać mocy Wispów, kiedy grasz Super Soniciem. Żebyście go nie wyłączali co parę sekund, ponieważ jest sekcja Wispowa, która wymaga wyłączenia Super Sonika. Więc oni stawili sprężynki, które odbiją Super Sonika tak mocno, że on będzie mógł olać totalnie sekcję Wispową. Ale cóż, panie i panowie, teraz robimy akt drugi Asteroid Coaster i ten akt jest bardzo sucharowy z powodu jednego elementu, którego będziemy zaraz robić nawet, który wymaga wiedzy o tej sekcji przed robieniem tej sekcji, jak to mogę opisać. Te ściany też są bullshitowe, ponieważ jedno dotknięcie od tej czerwonej ściany, oczywiście możemy na nich stać, ale jak się przesunie troszeczkę i Sonic będzie na platformie, gdzie on będzie mógł być przesunięty, to Sonic spada, kurde, i śmierć. Spamujcie Xa i skok, spamujcie skok na tej sprężynce, ponieważ to wymaga takiej perfekcyjnej reakcji, ponieważ ikonka homing ataku się pojawia mikrosekundę przed końcem tej szansy, więc jak to przegapisz i będziesz próbował się kliknąć skok, to super too late będziesz i zginiesz. I praktycznie byś musiał wiedzieć o tym przed robieniem tej sekcji, żebyś wiedział, że tam będzie sprężynka, która ma bardzo dziwne opóźnienie homing atakowe. Ale jak widzicie, Frenzy jest bardzo głodny i kurde, trochę mi żal Sonika, ponieważ tyle śmieci musiał zjeść. I szczerze to wszystko, co ja mogę powiedzieć o Asteroid Coaster. Ostatni poziom, bardzo fajnie brzmiący, bardzo fajnie wyglądający. I jak kurde na każdy ostatni poziom jakiś bullshit może być. Więc teraz możemy sobie o czymś pogadać troszeczkę fillerowym i szczerze nie wiem, jak wy reagujecie na moje fillerowe gadatki. Ponieważ są niektórzy let's playerzy, którzy bardzo narzekają, że nie gadamy o gierce, ale bądźmy szczerzy. Co mogę jeszcze powiedzieć o tym świecie oprócz tego, że ten poziom jest też w wersji 3DS-owej. Każdy świat jest w wersji 3DS-owej. W DS-owej, nie 3DS-owej, więc przepraszam za mój błąd, panie i panowie. Ale cóż.
Kiedy Sonic Colors wyszło, dużo ludzi myślało, że to będzie początek nowej ery Sonika. I szczerze, była taka nowa era. Ponieważ Sonic Generations było dobrą gierką po Sonic Colors. Oczywiście Sonic Colors było dobrą gierką. Potem Sonic Lost World się pojawił i to znowu podzieliło fanbase Sonika na pół, albo na kilkanaście części, ponieważ fanbase Sonika to jest fanbase, który, jak ja mówiłem kilkakrotnie, nie jest perfekcyjny, ma swoje problemy, są świrzy jak Chris Chan, kurde, którzy chcą być jednym z Soniciem, <laughs> jak to mogę powiedzieć po hentajowsku. Cytowanie anime, szczególnie hentai w moim kanale. Sonic Boom też wyszło i to oczywiście skończyło być najgorszą grą Sonika. Ale chyba ściągnę tego Sonica Boom w końcu, ponieważ Sonica Boom chyba trzeba zrobić na tym kanale. Oczywiście może po Forces, ponieważ jeszcze debatuję, czy robić jeszcze jedną grę Sonika przed Forces po tej grze. Albo takie malutkie filerki zrobię z innej serii. Ponieważ czemu nie? Ale cóż, czas na akt trzeci Asteroid Coaster. I to był poziom, gdzie ja dużo sfailowałem i to jest jedyny poziom, gdzie ja dużo sfailowałem. I widzicie to oto kurde dziwaczne efekty od światła? To jest właśnie to, o czym ja mówiłem i to jest bardzo widoczne w tym świecie. Więc sobie wyobraźcie ten poziom w 5K, gdzie to jest bardziej widoczne. To byłoby praktycznie nieoglądalne, praktycznie to 5K byłoby zamazane tymi oto filterami. I z tego, co ja czytałem, tego się w ogóle nie można pozbyć w ogóle. Więc niestety musimy grać tak, jak gramy. Co z takim malutkim żalem, ale cóż. Mam inne gierki, które mogę nagrać w 5K. Oprócz Sonic Heroes też, ale to mogę w 4K przynajmniej nagrać. Znaczy ja to nie zrenderuję w 4K, ponieważ mój internet nie da rady, panie i panowie. Mój internet nie da rady. Albo da radę, zobaczymy, ile to by ważyło. Tak dla jaj może zrobię, kurde, LP z tego. Z jakiejś gry Sonika. Bo ponieważ mam trzy Soniki na razie na kompie, na Dolphinie. Mam Colors, Heroes i Adventure 2 Battle. Też mam Soul Calibur Legend, który chcę też zrobić, ponieważ gra chodzi fenomenalnie na kompie. Namco Museum oraz Contrę. Oczywiście nie mogę w każdą grę grać na tym kontrolerze Wii, ponieważ nie mam Mayflasha jeszcze, który by mi pozwolił emulować sensor. Ale zawsze mogę wytrzasnąć jakieś kurde metody z emulowania tego sensora, ponieważ można grać w Super Mario Galaxy na kontrolerze. Są ludzie, którym się udało tak ustawić kontroler dobrze, albo na kompie.
Ale cóż, panie i panowie, to jest bardzo interesujący akt. Tutaj trzeba parę przycisków kliknąć, żebyśmy mogli, kurde, włączyć exit, ponieważ jesteśmy teraz na pierścienie Saturna i będziemy tutaj parę okrążeń robili, dopóki nie klikniemy wszystkich tych przycisków. To jest też bardzo interesujące, to jest to, że to jest pierwszy poziom na tym let's playu, gdzie ja zdobyłem wszystkie czerwone pierścienie, więc tutaj będziemy mieli gwarantowaną rangę S. Więc tutaj jest, kurde, taki czarno-czerwony motobug, którego jak zniszczymy, to to zniszczy resztę motobugów na ekranie. I chyba to ci daje ekstra punkty. Mam nadzieję, że ci daje. Tak czy siak ranga S gwarantowana przez te wszystkie czerwone pierścienie. No i co? To jest cały ten poziom. Zaraz go skończymy. Ale cóż, zdobywając wszystkie pierścienie w całym świecie, odblokowuje nam poziomy Gamelanda. Są 3 poziomy Gamelanda i jak przejdziesz je wszystkie, to wtedy odblokujesz dany szmaragd chaosu. I z tego co ja pamiętam, poziomy w Gamelandzie są oparte na starych poziomach, kurde, Sonika? Nie jestem super pewny, więc ta. Nie cytujcie mnie w tym temacie.
What is this place? Whoa.
Ale cóż, tutaj się dowiadujemy, że właśnie to w Asteroid Coaster Eggman konwertuje normalne Wispy na Mega Wispy i wysysa energię
This is where he converts them into the strange, negative aliens with freaky energy.
There you are. I thought I lost you for a second.
Mega Wispów do tworzenia jego Hyper Go On Energy, który...
Did you find anything interesting?
No, nie jego Hyper Go On Energy, ale on wysysa mroczne Hyper Go On Energy do
Look at all of them. He's captured thousands of aliens.
Don't worry.
hipnotyzowania ludzi.
We'll get them out.
Sonic, I haven't seen Yacker for a while.
You'll have to excuse me, buddy.
I Tails się martwi o Jakera, ponieważ my go dawno nie widzieliśmy.
I have a generator to shut down.
Szczerze, my go nie widzieliśmy od Starlight Carnival. Ale cóż, czas na akt 5 Asteroid Coaster. Hej, to kolejna sekcja 2D, panie i panowie. Szczerze, tutaj zaczynam powoli troszkę, no nie powiem, że zasypiam, ale troszeczkę nudzę się z tego, że nie mam co powiedzieć. Więc Wikipedia Sonika nas uratuje. Co tutaj mamy?
A, jest taki malutki żarcik do Crazy Taxi. Kiedy Eggman ogłasza żółty pojazd i czyta licencję tego auta i czyta 1NOM 155 i to jest licencja jednego z taksówek z Crazy Taxi, szczególnie do protagonisty pod nazwą Axel. I nie wiem, czemu ja powiedziałem protagonista, ponieważ Crazy Taxi nie ma antagonistów. Albo że ja przegapiłem jedną gierkę, gdzie jest jakaś mroczna fabuła, gdzie jest wojna taksówkarzy, kurde. To byłoby szczerze interesujące, ale cóż. Z tego, co ja wiem, jest tylko... Są trzy gry Crazy Taxi, trójka, o których nawet dużo ludzi nie wie, ponieważ wyszło tylko na Xboxa. To jest sens, czemu ludzie o niej nigdy nie wiedzieli. I co jeszcze? Było Fair Wars na PSP, który praktycznie jest tylko kompilacją jedynki i dwójki na PSP. I jakaś gra na Androida, to wszystko. To wszystko. Ale cóż, znowu się bawimy kolejkami. I nie wiem, co się wydarzy, kiedy przegapisz te tęczowe pierścienie. Ja ich nie przegapiłem, ale mi się coś troszeczkę wydaje, że Sonic zginie, kiedy nam się nie uda tam skoczyć. Albo że praktycznie tylko sobie dajemy ekstra punkty. Ale cóż, to jest nasz finałowy poziom przed ostatnim, kurde, rekolorze w grze. Pokonaliśmy już rekolora Rotatatrona oraz Frigate Orkan oraz admirała, oraz kapitana Żelki. Więc ta. Ten boss się będzie nazywał Frigate Skulian i praktycznie zamiast motywu orki będzie miał motyw czaszkowy. I to wszystko. I zamiast pokonywania go laserem, pokonujemy go rocketem. Więc wersja DS-owa ma innego Wispa negatywnego, albo Mega Wispa, jak się na nich mówi. I teraz sobie wejdę na Wikipedię Sonika i ja wam to przeczytam tu i teraz. Więc tym oto Wispem ekskluzywnym do wersji DS-owej to jest Wisp fioletowy, który pozwala Sonicowi się zmienić w czarną kulę, która wysysa wrogów do takiej czarnej dziury. Praktycznie ten Wisp zmienia Sonika w czarną dziurę.
Też jest jeszcze jeden Wisp ekskluzywny do wersji DS-owej, który debiutuje w Speed Mountain. I to jest czerwony Wisp, który praktycznie pozwala Sonicowi skakać parę razy w powietrzu, charge'ując tego Wispa i wtedy ten Wisp wybucha, dając Sonicowi ekstra dystans w powietrzu. I ja to pamiętam, ponieważ Sweet Carnival to jest ostatni świat, który ja robiłem w wersji DS-owej Sonic Colors, kiedy ostatnio na poważnie w niego grałem. Ale cóż, oto jest taki, jak to mogę powiedzieć, mini bossik. Trzeba go 3 razy z homing atakować i wtedy nam się przejście do exitu pojawi. I to będzie koniec Asteroid Coaster, jak chodzi o normalne poziomy. I jak widzicie, jak w niego nie traficie, to jest kara. W ogóle, jak oberwiecie i będziecie chcieli zdobyć te pierścienie z powrotem, to będzie bardzo ciężko, ponieważ klatki nietykalności Sonika nie pozwalają na zdobywanie paru rzeczy przez parę sekund. Więc ta. Uważajcie, panie i panowie. Ale cóż, panie i panowie, oto akt szósty Asteroid Coaster zaliczony, więc teraz na ostatni akt tego poziomu. Tego świata. Akt siódmy, gdzie będziemy wyłączali ostatni generator. I tutaj se tak po prostu boss lata sobie.
You know, I don't like what you're doing to my friends in there. It's messed up. So I'm gonna mess you up. Yeah, that's right. I'm stretching. You got a problem with that? I want to be able to fully enjoy taking you apart without some pulled muscle slowing me down. Okay, now I'm ready. Of course, if you want to run away, please feel free. There's no shame in it. Well, maybe a little shame. You guys don't talk much, do you? Fair enough. Don't say I didn't warn you.
Więc oto Frigate Skullion. Więc jak pokonać tego bossa? Praktycznie tak samo jak Frigate Orcana. Praktycznie trzeba homing atakować jego tegesy, dopóki on rzuci te wispy. I jak rzuci Rocketa, to praktycznie bierzecie go i czekacie na sekcję 2D. Rocket nic nie zrobi bossowi, kiedy jesteśmy w sekcji 3D. Więc bądźcie uważni, nawet kurde Rocket śpi, dający sygnał, że go tutaj nie można używać jeszcze. Więc tutaj będą asteroidy na ciebie rzucane, więc uważajcie. I wtedy kurde, kiedy on się pojawi, to użycie Rocketa, żebyśmy mogli go zaatakować pod nim. Tak jeszcze jeden raz i to będzie po bossie, panie i panowie. I tak, panie i panowie, skończymy sagę zabijania rekolorów w Sonicu Colors.
Ogólnie, jak chcecie zabić bossów Frigate bez używania mocy Wispa, to trzeba tego bossa uderzyć aż 60 razy, wtedy boss dednie. I panie i panowie, oto jest śmierć ostatniego Recolora w grze Sonic Colors. Więc tutaj sobie zbieram ekstra, kurde, punkty, ale wątpię, że miałem rangę S. Tak czy jak, to nawet był bardzo dobry świat, gdzie miałem prawie same A, jedno B i dwie S-ki. Ale cóż, panie i panowie, Asteroid Coaster został zaliczony, ale to nie jest wszystko, ponieważ wszystkie generatory wyłączyliśmy, to teraz wszystkie, kurde, traktor beamy się wyłączą i planety będą wolne.
That was almost epic.
Będą dalej, kurde, koło orbity Ziemi,
Sonic,
Couldn't have done it without you, buddy.
ale tak czy siak są już wolne od Eggmana.
thanks. Hey, we both deserve some kind of reward.
Yeah, let's go to an amusement park or something.
<laughs> All right, but, one that's, you know, less evil than this one.
<laughs>
<laughs>
So, are all the aliens getting free?
Looks like it. Once the power went off, the locks vanished. I hope Yacker's okay.
I think you'll be fine. You don't think the weapon you were shot with still works?
Not without power flowing to it. I think we're all good.
That's what I like to hear.
Więc czas na imprezkę. Ale najpierw pokazówka CGI.
Sweet! The tractor beams are gone. The planets are free.
Was there ever any doubt? I mean, really? Great job, buddy.
Więc tutaj ostatnia pokazówka tego odcinka. Wispy oraz Sonic i Tails będą sobie tańczyli, wiedząc, że oni pokonali Eggmana.
With all the generators destroyed, we can blow this joint and head home. We did it, dude.
Więc Tails mówi, że oni muszą jeszcze to miejsce wysadzić, ponieważ oczywiście teraz ten park
We? I don't remember you fighting off any insane robots.
True.
jest super niebezpieczny bez generatorów, ale tak czy siak
Well, good job to you on inventing the translator that allowed us to speak to the aliens and figure out exactly what we needed to do so we weren't running around the park looking like idiots.
to miejsce może być niebezpieczne w przyszłości, więc Tails rekomenduje zniszczyć to miejsce. Ale cóż, na razie wszystko się skończyło dobrze i szczęśliwie i to jest koniec Sonica
Oh no. That was me.
Good point. Either way, we can get out of this crazy place and go home.
Colors. Ale oczywiście to nie jest prawdziwy koniec, ponieważ jeszcze mamy jeden zone do zaliczenia, gdzie się troszeczkę, no nie powiem, że super się rozkręci, ale wielki finał gry się rozpocznie i skończy.
Looks like the aliens are happy to be going home. I think we're in the middle of a party.
I to wszystko będzie się działo w ostatnim odcinku tego Let's Playa.
We are the party. I think we're their guests of honor.
Więc mam nadzieję, że wam się ten Let's Play podobał. Tutaj PolskiGamer17 i jak zawsze ja was żegnam. Adios!
Next stop, the Asteroid Coaster.